Zło z ogromną siłą wciska się w nasze życie, powodując zamęt w sumieniu i całym życiu chrześcijańskim. Zarówno marności światowe, jak i szatańskie najazdy nie ustają w uwodzeniu do zła. Wspomagaj nas swoją potężną opieką, abyśmy pomocą Twą wsparci mogli żyć pobożnie, święcie umierać i osiągnąć szczęście wieczne. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysławionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy, oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Za chwilę wystawienie Najświętszego Sakramentu. Polecajmy nasze intencje, które nosimy w sercach, także sprawę pokoju na Ukrainie. Zawierzajmy samemu Jezusowi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu.